To weszło do tego.
No, a PSG, kurwa, tym ostatnim meczem.
No, z City. Nie dość, no, poza, no. Dzień miał PSG, wszystko fertig.
Widza z lewej. Co? Ja się kucnął i dostał.
Cio.
Odległość od zabójcy 53 metry z kuszy. W łyb. <laughs> Fajnie pogroł. Sowej się. Nie wiem. To był niezły fart, Daniel. I... Nie!
Kurwa, nie trafiłem go. Nie trafiłem go.
Nic nie powiem. Nic. Pobił wszystkich. Przysięgam, Daniel pobił wszystkich.
Ale ja stał do niego bieganie i on mi nie ruszył bieg, kurwa.
Bo zawsze z kucaka nie ruszy od razu. Miałeś poczekać, aż on cię wyminie.